Kochani, dzisiaj na obiad gotuję kulajdę, czyli zupę grzybową według kuchni czeskiej. Uwielbiam zupy, uwielbiam grzyby, no i to połączenie musi być idealne. Jak ugotować kulajdę? Zapraszam do obejrzenia nagrania. Kulajda to, jak wspomniałam, bardzo popularna zupa, zwłaszcza w południowych Czechach. I mówi się, że tamtejsi mieszkańcy potrafią wykorzystać dary natury, stąd też ta zupa jest taka popularna jesienią, wtedy, gdy są grzyby. Ale przecież nie tylko oni potrafią wykorzystać dary natury, prawda? Zwłaszcza my, mam takie poczucie, że maksymalnie wykorzystujemy dary natury, uprawiając swoją działkę. Grzyby, teraz jest idealny czas na to, żeby gotować właśnie tę zupę. I pamiętam, jak byłam dziewczynką, to my żeśmy bardzo często z dziadkami i z rodzicami jeździli na grzyby. Tam, oprócz podgrzybków, prawdziwków, kozaków, których zawsze dawniej było mnóstwo, babcia zbierała grzyby o nazwie fifki. Nie wiem, czy wiecie, jakie to są grzybki. I zawsze było tak samo. Kiedy wracaliśmy z grzybobrania, to babcia mówiła: szybko, szybko, ja najpierw muszę ugotować zupę, bo potem z tych fifek już nic nie będzie. Więc przyjeżdżaliśmy, ona się zabierała za gotowanie zupy, my za oczyszczanie i przygotowywanie grzybów, a za chwilę już wyczarowała tę pyszną zupę, której ja nie jadłam, nie wiem, pewnie z 40 lat. Co będzie potrzebne do przygotowania kulajdy? Oczywiście będą potrzebne grzyby. Najlepsze to są te grzyby leśne, czyli podgrzybki czy prawdziwki. No może prawdziwków trochę szkoda byłoby na zupę, ale podgrzybki, czarne łebki czy śiniaczki, różnie się nazywają, są idealne. Najlepiej, żeby to były grzyby, tak jak mówię, świeże, ale oczywiście też możemy wykorzystać do tego grzyby suszone. I uwielbiam smak, zapach w zasadzie suszonych grzybów. Te pachną przepięknie. Od czasu do czasu sobie je otworzę i powącham.
W ostateczności mogą być pieczarki. Oprócz tego drugim głównym składnikiem są ziemniaki i zwykle tak to się gotuje, że zupy grzybowe, czy to zupy z kurkami, to są w zasadzie takie ziemniaczanki, kartoflanki z grzybami, więc tutaj jest podobnie. Przyprawy, czyli liście laurowe, ziele angielskie i taka porządna szczypta kminku, masło i mąka do zrobienia zasmażki oraz bielidło, czyli śmietana, cukier i ewentualnie trochę octu, żeby gdyby śmietana była za mało kwaśna. Ocet będzie nam też potrzebny później do przygotowania jaj w koszulkach, ponieważ tę zupę podaje się właśnie z jajami w koszulkach. Ja wczoraj już sobie te grzyby przygotowałam, bo zbieraliśmy je w sobotę, a dzisiaj jest poniedziałek, więc bałam się, że coś się może z nimi stanie, czyli może zrobią się takie kapcie, więc już je wcześniej obsmażyłam na maśle. One są posolone, są popieprzone. No i teraz możemy przystąpić do gotowania tej pysznej zupy. Zaczynamy od zrobienia jasnej zasmażki, czyli najpierw masło roztapiamy na patelni, potem to wszystko przełożymy do garnka. Gdy masło już się roztopiło, dodajemy mąkę i mieszamy, żeby nie zrobiły się nam grudki. O, i teraz grudki rozcieramy, bo one później już by nam się nie... I mam tu przygotowaną wodę już na zupę, ale na razie wleję tylko trochę, a resztę w garnku. Przekładamy do garnka.
Tu się będzie lepiej mieszało i dodajemy pozostałą wodę. Dla pewności można to jeszcze wymieszać rózgą. Zbiorę tutaj jeszcze z tej patelni pozostałości. Dodajemy przyprawy, czyli listek laurowy, dwa takie mniejsze, kilka ziarenek ziela angielskiego, kminek i czekamy, aż woda się zagotuje. Gdybyście nie mieli przygotowanych wcześniej ziemniaczków obsmażonych na maśle, posolonych grzybków, to trzeba to zrobić teraz. Dosłownie chwilkę obsmażyć, a ja czekam, aż woda się zagotuje i najpierw dodam ziemniaki, a dopiero po kilku minutach grzyby. Gdy woda z mąką już się gotuje, dokładamy ziemniaczki pokrojone w kostkę. Tych ziemniaczków może być o wiele więcej, jeżeli ktoś lubi bardzo gęste zupki. Teraz czekamy 2-3 minutki. Teraz również można dosolić zupę. Zupę trzeba to pamiętać, trzeba od czasu do czasu mieszać, ponieważ jak ona jest na takim większym ogniu tak zwanym, to troszeczkę może nam przywierać. I teraz dodajemy te piękne i smaczne grzybki i gotujemy do miękkości jednego i drugiego. Zupa się gotuje, ziemniaczki i grzyby są miękkie. Trzeba to naprawdę mieszać od czasu do czasu. I teraz możemy przygotować bielidło, czyli śmietana. Ja aż tyle śmietany nie wezmę, bo zawsze można tej śmietany dodać. Cukier też nie za dużo. Najpierw to rozmieszam, żeby nam się śmietana nie zważyła. Dodajemy zupy i wlewamy to do zupy.
I teraz zupa musi się tylko zagotować i można ją ewentualnie jeszcze doprawić. Jest naprawdę bardzo gęsta. Kochani, teraz jajko w koszulce, które jest elementem tej zupy, według nas zbędnym. No ale zrobimy tak, jak jest w przepisie. Woda z octem. Tutaj mamy już przygotowane świeże jajko. I w ten wir wrzucamy jajeczko. O. Dobrze. No i teraz degustacja. Ja wzięłam sobie jajko. Krzyś nie chce jajka. Piękna, jasna, smakowita.
Dziękuję.
Oczywiście już nie mogliśmy wytrzymać i spróbowaliśmy.
I powiem wam, że Czesi wiedzą, co jest dobre. Dawno nie jadłem zupy grzybowej. Jest obłędnie dobra.
Pyszna. Zobaczymy teraz, co z tym jajkiem. A wiesz, że jest taka wersja tej zupy, że nie przyrządzasz tego jajka w osobnym garnku, tylko do wrzącej zupy wrzucasz 4 jajka na przykład i one w tej zupie się robią.
O.
Możesz spróbować. Czy to będzie smaczne z tym żółtkiem? Spróbuj.
Jest okej.
Jest ok, ale jak nie ma jajka, też jest dobre.
Wiesz, z czym ja kiedyś jadłem taką zupę grzybową?
Nie.
Teraz też mam ochotę. Na kromkę chleba z grubo posmarowanym masłem.
Tak, to by było dobre, albo na przykład też z grzaneczką.
Albo z grzaneczką.
Jeszcze tutaj dodałam natkę pietruszki, można do zupy dodać koperek. Jest naprawdę pyszna, więc kto żyw, koszyk i do lasu na grzyby.
To jest ten czas.
Pyszne.
Smacznego.
Kochani, jeśli lubicie nasze nagrania, możecie udzielić nam wsparcia. Jesteśmy w programie wspierania artystów i twórców na YouTubie. Można to zrobić na dwa sposoby. Pierwszy sposób to jest kliknięcie przycisku Wesprzyj lub Wsparcie. Wtedy zostaniecie przeniesieni na stronę, gdzie w filmie informujemy o tym, na co to wsparcie przeznaczymy oraz jakie są możliwości wspierania. Drugi sposób to jest postawienie nam wirtualnej kawy. Bardzo dziękujemy Wam za Wasze wsparcie i za to, że z nami jesteście.